Jutro mija 20 lat, od kiedy pan Adam Pawlicki jest burmistrzem Jarocina. I chciałam zapytać, jak pani ocenia Jarocin pod rządami pana burmistrza?
No dużo się zmieniło na pewno. Pięknie będzie wyglądał rynek, pięknie wygląda park, ale nie wiem, czy to są zasługi pana burmistrza. Tak naprawdę to ja się nie interesuję polityką.
Mm. Mm.
Nie zdarzyło się chyba nic takiego, co by można powiedzieć, że źle zrobił czy coś. No miał tam jakieś swoje prywatne sprawy, ale no, miastem to raczej chyba rządził. Trudno mi się wypowiadać na temat finansów, no różne plotki tam krążą, że Jarocin zadłużony czy coś, ale no widać, że coś się robi.
Co ja mogę powiedzieć? Ja mieszkam w Jarocinie miesiąc czasu.
No ale, no to może właśnie świeże spojrzenie.
Nie było mnie tu 15 lat. <laughs> Nie, no fajnie jest. Lepiej niż 15 lat do tyłu.
No, na pewno.
No, dojazd do Jarocina, no podoba mi się, jak zaczynają tutaj wszędzie robić.
Mhm.
Super.
Średnio, bym powiedział.
To znaczy?
No bo obiecał, że na przykład rynek zrobi rok temu, miał być oddany, a tutaj się przeciągnęła sprawa tak długo, a wszystkie sklepy popadały w koło rynku, bo wiadomo, że koszty są coraz większe, a trzeba płacić, nie?
Mhm. Mhm.
Za prąd, za pracownika, a jak ktoś likwiduje sklepy, bo z przyczyn finansowych, no to jest nieciekawie.
Pan prowadzi działalność tu w Jarocinie?
Tak.
Mhm. I to właśnie na rynku, tak?
Tak.
O ile kojarzę.
No dokładnie i to jest trochę krzywdzące, bo obroty,
Mhm. Ale pan jeszcze prowadzi tą działalność.
tak, i te obroty spadły 1/3, także nie można na koszty zarobić, bo teraz za prąd przyszło 11 tysięcy za 2 miesiące do płacenia, to nawet żeśmy nie zarobili na prąd.
Mhm. Mhm.
A gdzie pracownik?
Mhm.
ZUS?
Mhm. No rozumiem, ale pan mówi o tej ostatniej inwestycji, a jeżeli chodzi o te pozostałe, to jest 20 lat jednak, czyli szmat czasu. Jak pan to ocenia?
No jak oceniam? No nie wiem, trudno mi ocenić.
Jarocin idzie w dobrym kierunku?
No raczej tak, no bo jest trochę zrobione, to miasto jakoś ożyło, nie?
Mm.
I dużo tych ścieżek porobili, tych łąk, także się lepiej jeździ, nie?
Mm.
Samochodem.
To, co się dzieje w Jarocinie, to jest chyba taka wypadkowa wielu składników. I nie wiem, czy akurat on ma zdecydowaną rolę w tym, co się w Jarocinie dzieje, bo abstrahując od tego, jaką mam władzę, to wątpię w umiejętności, <laughs> znaczy
Mhm. Mhm.
percepcyjne pewnych rzeczy. Nie? Po prostu musi się opierać na specjalistach, musi się opierać, a to, że podejmuje taką decyzję, a nie inną, no to już jest...
Mhm. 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 No ale powiedziałby pan, że no jeżeli...
No zmiany chociażby w Śródmieściu, no to, że tu jest rozkopane w tej chwili, no bo jest, bo musi być natomiast, nie? Pod takim kątem oceniam zmiany na dobre.
Mhm.
Natomiast, że nie ma integracji społeczności jarocińskiej, że to jest taka dysocjacja, że to są po prostu ludzie podzieleni na grupki
Mhm.
Nawet wręcz zwalczające się czasami.
No trochę jest rozkopany. <laughs> Jak to się mówi, no ale się stara.
Mhm, no rozumiem.
Jako burmistrz.
Podobają się pani zapowiadane zmiany?
No ładnie, jak to się mówi, jak będzie rynek ładnie zrobiony, to będzie ładnie.
Mhm, no rozumiem, ale trudno się żyje w tej chwili?
No teraz tak, bo gdziekolwiek się idzie, trzeba uważać i nie wszystkie drogi są przejezdne, ograniczenia i po prostu.
Aha. Są ograniczenia.
Wie pani co, ja się za bardzo nie interesuję polityką, więc ciężko mi się wypowiedzieć.
Ale obserwuje pani tutaj z Jarocin.
Mhm. No są zmiany, tak jak widać. Jest rynek, są ulice robione.
No, ja rozumiem. Mhm. No ale jak pani to ocenia?
Mhm.
To idzie w dobrym kierunku, czy...
No chyba we właściwym, skoro są remonty robione i
Mhm. Mhm.